Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. W tej teraz tej nowszej wersji, która była tydzień temu. Mam nadzieję, że się spodobała. Jakby co, będziemy coś edytować, zobaczymy, jak to wyjdzie i czy Wam tutaj się to pokryje z pewnymi zdarzeniami. Dziękuję za informacje zwrotne, dziękuję za komentarze, za to, że jesteście oraz za subskrypcję kanału. A jakie karty dla Was? Już patrzymy, co tutaj dla singli Królowa Denarów. Osoby zajęte magik. Szukamy tej pracy, to Królowa Buław, sześć buław w kwestii posiadania pracy, finanse, karta śmierci, totolotek, umiarkowanie, seniorzy, rycerz mieczy, zdróweczko, dziesięć denarów, co mogę zrobić dla siebie, trzy denary i czy to dobry tydzień na podróże, dziewięć mieczy. A więc aspekty troszkę pomieszane. Zaczynamy od pragmatycznej królowej denarów. Albo wy będziecie reprezentować cechy takiej postaci, gdyż będziecie patrzeć na wiele rzeczy, jeśli chodzi o przyszłego partnera, partnerkę, na wygląd, na portfel, na za-, zasady, jakimi się kieruje, na, na wszystko, na ogładę, na kulturę, ale też możecie spotykać się z osobami, które także w jakimś sensie są poukładane i gdzieś tam patrzą na wiele elementów, a więc ciekawe dialogi, ciekawe znajomości, ale też trzeba uważać, co się mówi, jak mówi i no, zwracać uwagę właśnie na te szczegóły, tak, bo możemy po tych szczegółach także być oceniani, nie tylko my będziemy oceniać. E, aspekt tutaj osób zajętych jest w magiku, a więc bardzo dobry czas komunikacji, dogadywania się, manipulacji, e, odpowiedniego ożywiania relacji, ale też możemy my być zmanipulowani w jakiejś kwestii, no, zaczarowani wręcz, ale jest to czas, gdzie możemy bardzo wiele zrobić dla siebie i dla relacji, a więc warto tutaj kombinować, być wszechstronnym. Wszechstronną. Szukamy pracy, mamy królową buław. Karta e, działania, e, gdzie to my wykazujemy się, my się pokazujemy właśnie. E, tutaj nasza charyzma, osobowość, wytrwałość przyniesie efekty. Może w tym wszystkim uczestniczyć silna kobieta, która wskaże nam właściwe ścieżki lub nas zaprosi do współpracy. Mamy pracę, zwyciężymy. Mamy bowiem tutaj szósteczkę buław, która jest kartą triumfu, sukcesu, powodzenia, awansu, podwyżki, zadowolenia z siebie, zakończenia na przykład ważnego projektu.
E, karta śmierci na finanse i umiarkowanie w grach losowych. Gry losowe hazardowe są w karcie kompromisowej, czyli musimy znaleźć jakiś złoty środek, tak, nie wydawać tutaj dużo pieniędzy, dlatego że karta śmierci też jest taką kartą dosyć specyficzną. Ona może przerwać oczywiście kres em, aspektu niedoboru finansowego, ale zawsze jest też kartą losową, czyli gdzieś tam coś może przeszkodzić, byśmy na przykład wygrali bardzo dużą sumę. O czym mówi ten kompromis w umiarkowaniu? To nie jest karta przebojowa, to nie jest karta pełnego sukcesu, jakiegoś tak, ale niespektakularnego. Seniorzy będą się denerwować, bo mają rycerza mieczy, co oznacza burzliwą osobę w otoczeniu, przeważnie mężczyzna, osoba ciemnowłosa, która może prowokować do pewnych zdarzeń, może buntować. Trzeba uważać na portfel, na nerwy właśnie, na podjudzanie, na straty, <clears throat> no i na konflikty, które będą nas dużo kosztowały. Zdrowie dziesięć denarów oznacza w kwestii no tej właśnie e, oczywiście wydatki, ale będą koniecznością i będą to dobre wydatki. Może chodzić na, o to, że wydamy na lekarza, na wizytę właśnie, na leki, na jakieś ćwiczenia, rehabilitację, masaże, terapię, która pomoże, tak? dziesięć denarów jest stabilną kartą. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na przeszłość, choroby przekazywane z pokolenia na pokolenie oraz też aspekt w ogóle no, tych tendencji z przeszłości, że coś do nas może powracać. Także newralgicznym punktem jelita i sprawy gastryczne. Co mogę zrobić dla siebie? Trzy denary, wdrożyć ważne projekty do swojego życia, ale też nie bać się współpracować z innymi osobami, dzięki czemu rozkwitniemy, tak, nastąpi rozkwit naszych umiejętności, a więc nie bójmy się pokazywać naszych walorów, naszych zalet, projektów, bowiem inni będą chcieli współpracować, no i nie bójmy się właśnie tego, że będą współpracować, bo powinni, angażujmy inne osoby. No i czy to dobry czas na podróże? Dziewięć mieczy. Jest to specyficzna karta, bo jest to karta cierpienia, które sami sobie zadajemy przez nerwy, przez myśli, emocje, które nie zawsze są racjonalne. Generalnie sama w sobie karta nie jest zła, ale my możemy tak przejaskrawiać pewne rzeczy, bać się pewnych aspektów, że to nam przesłoni całkowicie tutaj wizję w ogóle podróży, radości z, płynącej z niej. Tak więc jeżeli ogarniemy temat z własnymi emocjami, myślami, to będzie to dobry czas, bo będziemy w stanie przemyśleć pewne kwestie, tak? Miecze to myślenie. Jeśli przemyślimy pewne rzeczy, to dokonamy właściwych wyborów. I tego Wam życzę. Pozdrawiam. Przechodząc dalej do osób spod znaku Lwa. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na Wasze karty, jak one będą się przedstawiać. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że jesteście i za subskrypcję kanału. A karty dla Was. Tutaj diabeł dla singli, osoby zajęte pięć buław, osoby szukające pracy dwa denary, osoby mające pracę as mieczy, aspekt finansów dziesięć pucharów, to to lotek gry losowe as denarowy, seniorzy pięć pucharów, zdrowie dwójeczka buław, co mogę zrobić dla siebie rycerz pucharów e, i czy to dobry tydzień na podróże rycerz denarowy. Całkiem nieźle, chociaż sfera uczuć będzie konfliktowa. Zaczyna ten tydzień karta diabła i dla singli jest kartą pokus, erotyki, pożądania, ulegania wpływom, manipulacji. My też możemy manipulować, żeby kogoś zdobyć. No ale uważajmy, by, byśmy się nie stali ofiarami lub nie zostali spętani przez jakąś bardzo atrakcyjną osobę, która będzie miała na nas bardzo mocny wpływ. Jest to karta wykorzystania, oszustwa, no i właśnie bycia w relacji często niestety toksycznej. Natomiast jeśli mamy kogoś, tu także czas specyficzny, bowiem karta piątki buław określa konflikt, zmagania i tu przez osoby trzecie relacja może być w, w zaognionym kształcie, może się dziać wiele, e, albo w nasz konflikt po prostu będzie zaangażowane, zaangażowanych więcej osób, więcej niż my dwoje, tak? E, no i to też spowoduje chaos, niesnaski. Jeśli szukamy pracy, mamy dwójkę denarów, praca może być, ale może być też kilka prac, tak? Bo to jest karta niestety i stety przychodzenia i odchodzenia. Może być tak, że będziemy mieć zlecenia, tak? Zlecenie jedno, drugie i będziemy żonglować tutaj pewnymi aspektami lub po prostu nie będziemy mieć dwóch stałych prac, tak? One gdzieś tam będą na umowę, na przykład kolokwialnie mówiąc śmieciową, ale będziemy mieć. E, natomiast jeśli mamy pracę, uważajmy, idzie czas rozliczeń, as mieczy to aspekt oczywiście e, takiego spojrzenia surowego na to, co robimy, jak robimy. Idą zmiany formalne, prawne, e, może, mogą być cięcia po prostu w danym miejscu. Idzie nowa energia, no i czy my się tam utrzymamy, to wszystko zależy właśnie od jakości naszej pracy. Jeśli było super, no to super, ale jeśli były problemy, no to jesteśmy albo na czerwonej linii, albo już do usunięcia, a więc musimy zweryfikować to, jak pracujemy. Mamy jeszcze szansę coś zmienić.
Finanse, dziesięć pucharów i as denarowy na totolotka. E, tutaj finanse będą nam sprzyjać, mogą być jakieś pozytywne sploty okoliczności, dary losu, kto szuka, ten znajdzie, więc możemy znajdywać pieniądze w nieoczekiwanych dla nas nawet z sytuacjach. Tutaj bliski potencjał, może rodzina, może bliskie osoby nam coś zaproponują. Natomiast w totolotku możemy też wygrywać, czy w grach losowych, bowiem as denarów jest asem inwestycji, a więc to, co zainwestujemy, powinno do nas wrócić z nawiązką, szczególnie, że w ogóle same finanse są korzystne. Seniorzy, pięć pucharów. E, możecie zmagać się z poczuciem winy, e, jakimś niepowodzeniem, smutkiem e, i może wiązać się to z jakąś osobą, młodą kobietą i jej emocjami, które mogą wpływać bardzo mocno na kształt naszego życia w ogóle, tak rodzinnego, sytuacyjnego. Możemy w ogóle nosić tutaj piętno nie, niepowodzenia, choć jest to piętno czasowe, tak? Tutaj pewne rzeczy się nie udadzą, ale też macie na przykład zasób, by coś zrobić dobrego, tak? Może coś się nie udać, relacja się nie uda, ale na przykład ktoś stoi w zanadrzu i czeka, by, byśmy się zwrócili ku tej osobie i zaraz będzie lepiej. Zdrowie, dwójeczka buław mówi nam o możliwości podróży w ramach kwestii właśnie zdrowotnych. Dwie opcje, dwie możliwości, dwie opinie lekarzy, dwie możliwości w kwestiach terapii. No i balansowanie, tak, między jakąś jedną a drugą opcją. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, stany zapalne, stany podgorączkowe i ruch. Układ ruchu powinien być pozytywnie, ale nie gwałtownie poruszany. Co mogę zrobić dla siebie? Rycerz pucharów. Specyficzna karta, bo jest to karta pustych obietnic. Może przestańmy sobie obiecywać coś, czego nie robimy. Tak, bo to jest powrót do przeszłości, a więc możemy wrócić do czegoś, ale już w innej jakości na przykład. Czyli nie wracajmy do osób i do sytuacji, które już były na zasadzie negatywu. Jeżeli chcę coś zrobić dla siebie, to yy, szanuję siebie, swój czas, ale też obiecuję sobie i nie są to yy, czcze obietnice. No i czy to jest dobry czas na podróże? Rycerz denarowy wskazuje, że jak najbardziej e, tak, może nie wystawne, może nie bogate te podróże, ale na przykład takie wyważone, racjonalne, e, bez tutaj aspektu ryzyka. Oczywiście to też jest dosyć ważne. Tak więc tego Wam życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. No i idziemy dalej do osób spod znaku e, Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Bardzo się cieszę, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. Spójrzmy, jak przedstawią się podstawowe aspekty. Mam nadzieję, że poprzedni horoskop się podobał. Ten będzie właściwie taki sam. A co zmienimy, to dowiecie się w następnych odcinkach.
Czy w ogóle coś zmienimy, ale myślę, że fajnie jest, jak coś nowego się pojawia, to też jest pewien smaczek. E, I tak, co mają single? Królową buław, e, osoby zajęte, rycerza mieczy. Szukamy pracy, królowa denarów, mamy pracę, drzewo życia, finanse, gwiazda, e, totolotek, gry losowe, sprawiedliwość, e, seniorzy, cztery denary, zdróweczko, wędrowiec, co mogę zrobić dla siebie, trzy denary. E, no i czy to jest dobry tydzień na podróże? E, jest tutaj karta oczywiście ósemki e, pucharów. Układ jest troszeczkę mieszany. Zaczyna go dobra karta, silna karta Królowej Buław. Możecie to wyreprezentować takie cechy silnej, dynamicznej kobiety, zdecydowanej, która wie, czego chce, lub będziecie takie osoby spotykać. Może też taka osoba na przykład Wam pomagać w kwestii uczuć. Tak czy owak będzie fajnie, dynamicznie, ale ktoś może rządzić się w naszym życiu uczuciowym. Mamy kogoś, rycerz mieczy wskazuje na nerwy, na wojnę, na batalię, na kłótnie, na trudności komunikacyjne w związku z mężczyznami lub przez mężczyznę, mężczyzn, którzy są zbyt nerwowi i nie potrafią kompromisowo podchodzić do pewnych kwestii, a więc będzie to bardzo napięty czas. E, szukamy tutaj pracy. Królowa Denarów mówi o współpracy z kobietą e, interesu, kobietą, która ma pod sobą władzę, e, która ma pieniądze. Możemy współpracować z kimś, kto ma też głowę do interesów i dzięki komu możemy się rozwijać finansowo, zawodowo. Mamy pracę, mamy drzewo życia. Specyficzna karta, bo ona mówi, cokolwiek dzieje, dzieje się, dzieje dobrze, tak? No jest to karta specyficzna pod tym względem, że no jak fajnie jest, no to super, nie? No to, to przeważnie nie mamy nic do zarzucenia, ale jeśli są kłopoty, trudności, zmagania, no to ktoś zapyta, to co w niej takiego dobrego? No to, to nie chodzi, że dobre, tu chodzi bardziej o to, żeby zrozumieć, że pewne rzeczy po prostu są nam przypisane i pewne rzeczy muszą nastąpić, a my co możemy zrobić, to to nie tyle aż tak euforycznie zaakceptować, ale jakby nie, nie negować i też nie walczyć z tym, ale próbować coś zmieniać. Natomiast nie użalać się nad sobą, nie epatować negatywną energią. Finanse, Gwiazda i sprawiedliwość na gry losowe. Tutaj w grach losowych i w ogóle w finansach mamy ciekawą kwestię, bo możemy podpisać na przykład umowę jakąś, czyli możemy wygrać dużą sumę pieniędzy i potem jakieś dokumenty podpisać, tak? Lub w ogóle będziemy jakby gdzieś w kwestiach finansów szczęśliwi, bo spełnią się nasze oczekiwania. To jest, to jest odpowiedź na nasze wszystkie pytania, tak jakby I to, co marzymy, to powinno się zrealizować, tak? Chcemy, żeby te pieniądze spadły wręcz z nieba, mogą spaść w nieoczekiwanym momencie. Seniorzy mają czwórkę denarów, jest to karta oczywiście zblokowania, albo to wy się zblokujecie na świat i będziecie mieć pozycję asekurującą, chytrą, taką niedostępną, lub ktoś wobec was będzie chytry, nieuczciwy, zblokowany. Zdróweczko. Wędrowiec. Zwróćmy uwagę na choroby związane z dziećmi, bakteryjne, e, wirusowe, też upadki, wypadki, małe kolizje. No i tutaj może nas czekać podróż w kwestiach zdrowotnych oraz nowa ścieżka leczenia. Co mogę zrobić dla siebie? Trzy denary, współpraca. Współpracujmy z ludźmi, pokazujmy swoje projekty, marzenia, realizujmy je wraz z innymi i nie bójmy się pokazywać swoich talentów. To powinniśmy zrobić dla siebie. I czy to dobry czas na podróże? Tak, ale mm, ósemka pucharów to izolacja, a może też oznaczać oczywiście wycofanie się z projektu podróży i zostanie w domu. Tak czy owak, jeżeli podróż to samotnicza, dokonana w związku z indywidualnym wyborem. I tego Wam życzę, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, hej!